Maria Papa Rostkowska. Pocałunek. 1985 rok. Marmur kararyjski. Biała, gładka w dotyku rzeźba ukazuje parę kochanków splecionych w miłosnym uścisku. Postacie przedstawione są nierealistycznie. Ich ciała nachodzą na siebie. Nie da się odróżnić, gdzie kończy się jedno, a zaczyna drugie. Obchodząc rzeźbę dookoła, możemy dostrzec w różnych miejscach geometryczne kształty przypominające części ciała. Ramiona, ręce, tułowia, pośladki oraz nogi zlewają się ze sobą. Pociągłe, zaokrąglone linie tworzą płynną i łagodną, a jednocześnie dynamiczną całość. W zależności od kąta oglądania w rzeźbie możemy dostrzec kształty przypominające anielskie skrzydła lub syreni ogon. Kompozycja zwieńczona jest dwiema podłużnymi głowami. Każda z nich przechyla się delikatnie, jedna w prawą, druga w lewą stronę. Stykają się na wysokości brody i ust. Możemy sobie wyobrazić, że właśnie w tym miejscu następuje tytułowy pocałunek. Para zdaje się wirować, obracać w miłosnym uścisku. Rzeźba, mimo że wykuta w marmurze, sprawia wrażenie lekkiej, jest pełna wdzięku i harmonii. Kompozycja kontrastuje z soczystą zielenią drzew i traw, którymi jest otoczona. Zimą natomiast oprószona śniegiem zlewa się z krajobrazem parku rzeźby w Królikarni. Maria Papa Rostkowska wyrzeźbiła dwie wersje pocałunku. Pierwsza z nich jest niewielkich rozmiarów i obecnie znajduje się w kolekcji prywatnej w Paryżu. Drugą możemy podziwiać w Królikarni. Inspiracją dla obu rzeźb stał się pocałunek młodej pary podczas ślubu syna artystki. Kompozycja wykonana jest z ulubionego materiału Rostkowskiej, marmuru kararyjskiego, wydobytego z kamieniołomów w okolicach domu artystki w Pietrasanta we Włoszech. Papa potrafiła z bezkształtnej bryły zimnego marmuru wydobyć życie. Pracowała zawsze sama, obrabiając kamień własnoręcznie, oswajała go, nadawała płynne, łagodne kształty. W jednym z wywiadów tak opowiada o swoim pierwszym spotkaniu z ukochaną materią rzeźbiarską. Po raz pierwszy pracowałam w białym marmurze. To był jeden z większych szoków w moim życiu. Raptem zobaczyłam piękno tego kamienia, to światło, które w nim jest. Od tego czasu kończy się dla mnie światowe życie. W kamieniołomach zawsze czułam się szczęśliwa i pewna siebie. To niesłychane, to jest realizacja samej siebie, właśnie w tym ludzkim sensie.
Artystka urodziła się w 1923 roku w Warszawie. Ukończyła architekturę i sztuki piękne. W czasie Powstania Warszawskiego wstąpiła do podziemia i aktywnie uczestniczyła w walkach. W latach 50. wyjechała do Francji w poszukiwaniu twórczej wolności. Tam odnalazła się wśród artystycznej awangardy skupionej wokół prestiżowej galerii. Mając 43 lata, Papa na nowo narodziła się jako artystka. Odkryła swoją największą pasję, kararyjski marmur. Przeniosła się do Pietrasanta we Włoszech, by w skupieniu oddać się temu, co uznała za sens życia – własnoręcznemu wykuwaniu rzeźb z marmuru.